Matura z chemii zbliża się wielkimi krokami, dlatego pomyślałam, żeby podzielić się z Wami moimi mnemotechnikami, częścią tak naprawdę moich mnemotechnik, które wykorzystałam na swojej maturze i podczas przygotowań do mojej matury, dzięki czemu uzyskałam wynik dziewięćdziesiąt osiem procent. Mam nadzieję, że znajdziecie coś dla siebie i zdobędziecie jakieś łatwe punkty na najbliższej maturze i osiągniecie swój wymarzony wynik. To co, zaczynamy? Zacznijmy w ogóle od um, takiej prostej i bazowej techniki pamięciowej, e, jaką jest zapamiętywanie, w jakim środowisku jaki jon manganu występuje. E, oczywiście wiemy, że mamy ten bazowy e, jon M N O cztery minus. I teraz w zależności od tego, tutaj można sobie to tak skojarzyć, że jaki ładunek ma dane środowisko, oczywiście ładunek, e, taki ładunek będzie mieć nasz jon, który będzie zabarwiać ten roztwór i jaki będzie występować. Na czym to polega? Czyli mamy wodę, która nie ma ładunku, no i musimy przyporządkować do niej jon, który również nie ma ładunku. I w tym wypadku z tych trzech M N O dwa, M N O cztery dwa minus i M N dwa plus, no tylko M N O dwa nie ma ładunku. Następnie mamy M N O cztery dwa minus i go przyporządkujemy do mm, takiego środowiska, gdzie mamy jon o ładunku ujemnym, czyli będą, będzie to środowisko zasadowe, czyli mamy O H minus, zgadzają nam się minusy, więc środowisko jest dobre. Następnie zostaje nam M N dwa plus i on będzie w środowisku jakby kwaśnym, dlatego że mamy plusy. Warto sobie rozpisać jakby taki malutki schemacik na maturze, jak ktoś nie może sobie przypomnieć, jaki on jest w jakim środowisku, ponieważ to są zawsze jakieś dodatkowe punkty, a no jednak ta, wydaje mi się, że te jony manganu występują bardzo często, jak dobrze pamiętam. Następnie mamy coś takiego jak kolory w chemii oczywiście. Ja stosuję taką technikę pamięciową, którą opisałam, w, na, na temat której nagrałam taki dłuższy filmik, możecie sobie zobaczyć, jest w prawym górnym rogu. A tutaj przypomnę takie najważniejsze kolory. Zacznijmy właśnie od tych jonów manganu. I kluczowe w tej technice jest to, aby uporządkować sobie jony tak naprawdę od najmniejszego ładunku do największego. Na górze umieszczamy jony o największym ładunku, czyli mamy M N dwa plus, po środku będzie M N O dwa, ponieważ on nie ma ładunku, i M N O cztery dwa minus, ponieważ ten ładunek jest tak naprawdę najmniejszy. I teraz mamy tak, tak naprawdę takie trzypoziomowe skojarzenie. Mi manga, mangan kojarzy się właśnie z mangą. I dzielę sobie taką postać z mangi na trzy części, na głowę, tułów i nogi. I tak przyporządkowuję um, skojarzenia do danego jakby, um, do danej mangi, tak? Czyli mamy, zacznijmy może od tego jonu M N O cztery dwa minus, to jest kolor zielony.
Czyli kojarzę sobie to po prostu z trawą, bo jakby mi ta um, zakładką dla koloru zielonego jest trawa, więc widzę, że tą mangę po prostu od dołu takie pnącza um, łapią. No i mamy tą część dolną, czyli jon na samym dole będzie zielony. Następnie mamy M N O dwa, który jest brązowy i tą część jakby umieszczamy na środku mangi. I brązowy kojarzy mi się z taką emotką, którą bardzo często pewnie niektórzy sobie wysyłają, więc jakby umieszczam to, um, tą emotkę na tułowiu mangi i wyobrażam sobie, że ma, ona ma jakby taki właśnie strój z tą emotką i też ten strój bardzo śmierdzi. I na, samą, na samym końcu zostawiam sobie ten M N dwa plus, który jest jasno-różowy lub przeźroczysty. Ja tutaj stosowałam zawsze ten jasno-różowy i jasno-różowy kojarzy mi się po prostu z ręką, bo jakby to jest taki kolor cielisty i wyobrażam sobie, że ktoś przebija ręką głowę tej mangi. I tym sposobem mam zrobione skojarzenie, jaki kolor ma mangan w zależności od jonu, ponieważ uporządkowałam sobie to, jakby uporządkowałam sobie to od najmniejszego ładunku do największego, od dołu do góry, żeby zawsze korzystać z tej zasady i później sobie robić też inne skojarzenia. I to samo mamy w przypadku żelaza, tak? Fe, czyli mi się kojarzy to z fenkiem, tak jak pewnie już kojarzycie, i umieszczam sobie jon o najniższym ładunku, czyli dwa plus na dole, Fe trzy plus jest u góry, czyli robię sobie skojarzenie, że po prostu nasz fenek został przytrzymany trawą do ziemi, tak? Jego nóżki zostały zaplecione jakimiś pnączami, natomiast wokół talii ma taki słodki, żółty ponton z kaczką, żeby tam gdzieś sobie popłynąć i automatycznie wiem, że mamy dwa te tak naprawdę jony, czyli Fe dwa plus, Fe trzy plus i teraz e, pytają nas o kolor Fe trzy plus, wiemy, że on ma wyższy ładunek niż Fe dwa plus, jest wyżej w naszym skojarzeniu, czyli będzie to kolor żółty. Następnie moje jedno z ulubionych skojarzeń, czyli chrom, jony chromu. Mamy tutaj dwa kolory, pomarańczowy i kolor żółty. E, oczywiście tutaj mamy taką inną sytuację, ponieważ mamy oba, ładun-, oba jony mają taki sam ładunek, czyli C R O cztery dwa minus i C R dwa O siedem dwa minus. I teraz jak ja sobie tutaj rozwiązuję tą sytuację, po prostu ten jon, który ma więcej cyfr w sobie, jest niżej i jest tak jakby cięższy, można powiedzieć. Czyli mamy jon C R dwa O siedem, C R dwa O siedem dwa minus, on ma więcej cyfr, bo ma aż trzy cyfry w porównaniu do C R O cztery i jest na dole. I teraz robię sobie skojarzenia, z czym kojarzy mi się C R. No C R kojarzy mi się z krową, bo jest jakby, tak można po angielsku, crowa <laughs> sobie powiedzieć i mamy po prostu naszą krowę.
Kolor pomarańczowy to oczywiście pomarańczy, żółty to takie słoneczka z teletubisiów, słuchajcie, słoneczka z teletubisiów. I robię skojarzenie, że krowa nie może się ruszyć, ponieważ ma takie obciążniki z pomarańczy na nogach, natomiast podnieść chcą ją takie słoneczka z teletubisiów, które są przyczepione do jej uszu. I właśnie chcą tak jak takie baloniki ją wznieść, wznieść do góry. Następnie mamy jon N O dwa i tutaj ja sobie to skojarzyłam, że N O to mi się kojarzy właśnie z takim wyrażeniem oh no, że coś się wydarzyło, tak e, <laughs> po polsku bardzo mówiąc oh no. I e, dwójka kojarzy mi się z łabędziem, ponieważ kształtem przypomina łabędzia, więc wyobrażam sobie, że taki łabędź e, mówi po prostu oh no, bo jest cały brązowy, wypaplał się w naszej brązowej emotce i po prostu śmierdzi i mamy oh no taką sytuację. Czyli to mamy N O dwa. Teraz przejdźmy do zjawiska, jakim jest peptyzacja. Ona umożliwia przemianę żelu w zol. I jak wiemy, żel to jest ta postać taka galaretowata, która będzie nam przypominać takie misie Haribo, ponieważ galaretki, a zol jest takim ciekłym roztworem koloidalnym. I jak ja sobie to po prostu kojarzę? Mamy peptyzację, żeby zapamiętać tą nazwę, bo mamy dwie przeciwstawne nazwy, jakby peptyzacja i koagulacja, to mi się peptyzacja kojarzy z peptydem, czyli z jajkiem. I mamy naszego, naszą przemianę żo-, żelu w zol, więc karmię naszego żelowego misia białkiem, czyli naszym peptydem, peptydyza-, peptyzacją i on przez to zamienia się w zol, czyli w taką postać koloidalną, no i tym sposobem no, wymiotuje po prostu, mamy tutaj takie wymiociny naszego żelka, czyli po, jakby postać tą żelową w zol, ponieważ nakarmiliśmy peptydem. Odwrotnie jest koagulacja, niektórym się to może mylić, mi się na przykład myliło, więc ja sobie tak to zapamiętałam. Następnie mamy przykład wapna gaszonego. Mi się ono myliło z wapnem palonym, dlatego ja sobie skojarzyłam tak, że w C A O H dwa e, mamy ukryte H dwa O, tak? No, tak naprawdę H dwa O dwa jakby się uprzeć, ale mamy H dwa O. I właśnie H dwa O jest nam potrzebne do gaszenia pożaru, czyli gasimy coś i y, tym sposobem mamy nasze wapno gaszone, nie palone, tylko gaszone, bo używamy je do gaszenia na przykład pożaru. Następnie pozycje w chemii organicznej, z tym też jakby miałam mały problem, więc zrobiłam sobie szybką technikę pamięciową. Idąc od tego podstawnika, który jest naprzeciwko, czyli mamy C, załóżmy tutaj C H trzy plus, mamy podstawniki para, meta i orto. Ja już ułożyłam sobie taką historię, że para biegnie do mety i tam czeka na nich nieprzyjemna niespodzianka, ponieważ każą im założyć aparat ortodontyczny, e, mimo że mają na przykład piękne, e, proste zęby, więc taka, e, takie skojarzenie do podstawników w chemii organicznej. Idąc, ja sobie to skojarzyłam, że idąc od dołu, ale równie dobrze można sobie zrobić skojarzenie idąc zgodnie z ruchem wskazówek zegara, tutaj kolejność dowolna.
Następnie mamy spalanie etanolu i etanol spala się na kolor niebieski, więc ja sobie wyobraziłam, że ktoś się napił i po prostu dmuchał sobie świeczki na torcie i po prostu stworzyły się takie chmury bajkowe, jakie są na tej ilustracji. I następnie mamy podstawniki trans i cis również w chemii organicznej. Co ciekawe, też mi się to myliło, więc robiłam sobie szybką technikę pamięciową, ponieważ szkoda tracić po prostu punkty na maturze z chemii na takich tak naprawdę pierdołach, jak napiszemy cis zamiast trans, bo nam się po prostu pomyliło. Jak wiemy, trans to są takie podstawniki, które znajdują się po przeciwnych stronach i można to sobie po prostu skojarzyć tak, jak mamy hotel Transylwanii i z niego uciekamy, bo on jest taki straszny, czyli biegniemy w stronę przeciwną od hotelu Transylwanii, czyli tak samo nasze podstawniki muszą być po przeciwnych stronach. I został nam taki wzór z chemii organicznej, czyli naftalen. Tutaj bardzo charakterystyczna budowa, która kojarzy mi się po prostu z oczami sowy. Tak naprawdę z takim okiem, które skręca troszkę w lewo, dlatego że coś pod, podpatrza sobie, ale na jakiej zasadzie zrobiłam to skojarzenie. Naftalen kojarzy mi się z naftą, naftą i z alą, czyli widzę sobie taką alę płonącą w nafcie i kojarzę sobie takie oczy sowy, które spoglądają na tą olę, na tą alę, która pali się w nafcie i tak jednym okiem tylko zagląda, żeby przypadkiem nic jej się nie stało, jak tej sowie, która tam spogląda, żeby podglądnąć, co tam się wydarzyło. I tutaj ten, ten jakby to wiązanie jest takie najbardziej z boku, które symbolizuje nam to uciekające oko sowy, która spogląda właśnie na tą naftę z alą. Montując ten filmik zauważyłam, że nie pożegnałam się z Wami, dlatego na sam koniec chciałabym jeszcze raz życzyć wszystkim maturzystom powodzenia, czy to na maturze z chemii w tym roku, czy na następnym, a my widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia!